Cześć, witajcie bardzo serdecznie na kanale Zrób to sam. Dawno temu złożyłam taką lampę, w sensie nie wymyśliłam jej sama, tylko taki był zestaw i potem ją złożyłam. Tutaj można wkładać różne obrazki, ja mam tutaj obrazek palącego się kominka, a tutaj z tyłu jest żarówka. I teraz chciałabym ozdobić tę lampę, ponieważ jest dosyć stara, troszeczkę zakurzona i chciałabym zrobić z nią coś nowego, żeby wyglądała lepiej. I tutaj mam cały mój zestaw washi tape, których użyję do dekorowania lampy. Jak widzicie, obróciłam lampę na bok. Jest zrobiona z dosyć dobrej jakości drewna, ale się już zabrudziła. E, tutaj są plamy, po kurzu troszkę wyblakła od słońca i dlatego chciałabym całą tą powierzchnię okleić. A z tyłu, jak widzicie, jest czarno-biały kabel i dlatego najpierw wybiorę takie kolory do oklejania lampy, żeby pasowało do kabla. I odklejam od washi tape paski, które następnie umieszczam na, na tej powierzchni pasek przy pasku, żeby dało wrażenie spójnego wzorka. Oj, tutaj jak odchylałam do tyłu, to wypadła tylna ścianka. Trzeba będzie ją zaraz przykleić. Już przy, przykleiłam ją klejem. Jak widzicie, dokończyłam mój wzorek, zostawiłam końcówki i teraz je po prostu odetnę. I wydaje mi się, że taki wzorek pasujący do kabla jest, jest bardzo elegancki, czarno-biały, ale niestety nie wygląda zbyt wiosennie, dlatego postanowiłam okleić tutaj koło szybki mamy kawałek plastiku i postanowiłam okleić ten kawałek plastiku na wiosenne kolory innymi washi tape.
I wydaje mi się, że efekt wiosenny jest osiągnięty, ale niestety mamy tutaj bardzo symetryczny, um, horyzontalny wzorek, dlatego ja tutaj się zainspiruję tymi kwiatkami i sama wytnę kwiatka z washi tape. I teraz wkładamy za szybkę właśnie oklejony kawałek plastiku. I tutaj się przykleiło niestety i zagięło, więc trzeba najlepiej od razu przyłożyć ten kawałek plastiku do szybki i wkładać razem. I tak wygląda lampka, kiedy jest zapalona. Wydaje mi się, że właśnie udało się osiągnąć ten efekt wiosenny, a przy okazji odrobinę nutkę elegancji przez czarno-biały wzorek. I wydaje mi się, że ozdabianie starych mebli, malowanie albo też oklej-, oklejanie to bardzo dobry pomysł. Nie ma co wyrzucać starych mebli, można je wykorzystać jeszcze raz. Szczególnie lampy wydaje mi się, że są wdzięcznym tematem do przerabiania na nowo, ponieważ się szybko kurzą albo brudzą. Jeśli macie papierowe lampy z Ikei, to również można je okleić. Washi tape to jest bardzo dobry pomysł i wyglądają wtedy zupełnie inaczej. A ten wiosenny look mojej starej lampy bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że Wam również przypadł do gustu. Jeżeli macie jakieś pomysły na ozdabianie, to możecie się ze mną podzielić. Tutaj oczywiście mogłam zrobić inne wzorki, coś innego dokleić, niekoniecznie kwiatki. Dziękuję Wam za uwagę i do następnego razu na kanale Zrób to Sam. Cześć!